Siemanko w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w Pet Simulator X. No i omówimy sobie oczywiście aktualne przecieki na temat nadchodzącego update'u, gdyż będzie to Summer Update, ale zanim to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej. Przypominam, że dzisiaj oczywiście o siedemnastej zero zero na moim kanale zaczynamy live, z którego będziemy sobie czekać na update. No i oczywiście sprawdzimy sobie cały update'ik. Jak widzicie, tutaj zostało już tego, do tego update'u dziewięć godzin i trzydzieści dziewięć minut, więc już naprawdę bardzo, ale to bardzo mało. No i powiem wam, że nie mogę się doczekać tego update'iku, bo kurde, nareszcie coś nowego, nareszcie coś nowego będzie w tym update'cie. Z tego co widziałem, to będzie na pewno nowy świat. No i będzie masa rzeczy do roboty, myślę, więc w końcu jakiś update'ik, który naprawdę odda potężnie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jeśli chodzi o mój stan konta, mam jeden przecinek cztery tryliona gemów aktualnie, więc no sporo przygotowałem sobie. Zobaczymy, jakieś może fajne update hype gifty pokupujemy, coś takiego. Myślę, że jak będziecie mieli oczywiście te czerwone hype gifty, to możecie wysyłać mailboxem. Mój nick to jest Kamil Podłoga Dev. Taki o. Wysyłajcie od razu z ceną. Wysyłajcie od razu z ceną, mailboxem. Będę brał od was od razu po update'cie. Możecie też wbijać na live'a, myślę, że na live'ie też będziemy to brać wtedy. Zanim przejdziemy sobie jeszcze do przeglądania wszystkich przecieków, napiszcie w komentarzu swój nick z Robloxa. Myślę, że do zgarnięcia dzisiaj będzie taki huge marshmallow agony. Także napiszcie swój nick z Robloxa w komentarzu pod tym filmem. No i oczywiście zostawcie łapeczkę, subika, bo to będzie również sprawdzane. A do wygrania, tak jak mówiłem, jest taki huge marshmallow agony. Jeśli chodzi o moje aktualne huge, to mam coś takiego na razie. Mam to po prostu na trading plazie, jakby cena tych wszystkich huge'y strasznie idzie w górę, z tego co widziałem. Więc na razie tego nie sprzedaję sobie. Tak powiedziałem, mam też jeden przecinek cztery tryliona, więc pokupujemy sobie dziś na pewno sporo rzeczy, na, na pewno sporo rzeczy, także wbijajcie na live'a o siedemnastej. No a my możemy chyba przejść do omówienia leaków, co nie? Myślę, że możemy przejść do omówienia leaków. No bo Summer Update, bo tak jest nazwany, tak widzicie w tytule. No powiem wam, że może być naprawdę, naprawdę fajny. Także lecimy. Dobra, zaczniemy sobie od Twittera Big Games oczywiście. Mamy tutaj dwa leaki. No i zobaczcie to. Mamy post o nazwie Summer Vibes. Jest tutaj axolotl na desce do pływania. No powiem wam, kurde, prezentuje się to naprawdę kozacko. Prezentuje się to naprawdę kozacko. To jest jakaś wyspa jeszcze. Tam jest jakiś zamek z piasku. Mamy też jakieś parasole, leżaki. Także taki wakacyjny klimat. Kurde, powiem wam, że szybko, szybko ten wakacyjny update w sumie. Ciekawe, czy właśnie czy taki wakacyjny, czy letni.
No właśnie, może oni tak to wprowadzają szybko, dlatego że pracują nad nową grą. To jest, to jest też bardzo możliwe. Ale no ten aksolotl tutaj z tymi kolorkami prezentuje się naprawdę super. No i mam nadzieję, że to będzie pecior do zdobycia, bo kurde, giga fajny, giga fajny jest ten pecior. Dobra, przejdźmy sobie do drugiego leaku od razu. I mamy tutaj, no myślę, że arenkę. Myślę, że arenkę. Jest tutaj napisane tomorrow at eleven A M. Czyli dzisiaj o osiemnastej. Dzisiaj o osiemnastej. Tak by wychodziło. No i oczywiście jest to zapowiedź update'u. Jest tutaj nowa krainka, tak? Zobaczcie, mamy ogromny zamek z piasku. W środku w ogóle tam znajduje się jakaś huge papuga. Huge, huge papuga pirat? Coś takiego. Tam coś w środku. Coś tam w środku jest, co nie? Pewnie tam też jajka będą do otwierania. No i oczywiście mamy plażę, jakieś muszelki są, widzę. Mamy również palmy. Kurde, no fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Jestem ciekaw, na czym będzie polegał ten event. Fajnie by było, jakby była jakaś nowa waluta oczywiście. To by też oddało giga. No ale zobaczymy, zobaczymy, co tam przyszykują dla nas. Dobra, ja lecę jeszcze poszukać leaków i widzimy się za chwilkę oczywiście. Dobra, więc pisałem P S X Leaks. Powiem wam, że sporo mi tego wyskoczyło i jest co przeglądać. Także przelecimy sobie wszystko ładnie do góry. Zobaczymy, co fajnego mamy tutaj do zaprezentowania. Zobaczcie, jest taka kuoka. Jest to nowy pet totalnie. Giga fajnie się to prezentuje, powiem wam. Ciekawe, czy to będzie z jajka do wydropienia, czy z jakiegoś za Robuxy. Dobra, lecimy wyżej. Mamy tutaj, zobaczcie, Sandcastle Event. Sandcastle Event to pewnie ta mapka, co ta była na Big Games. Spoko to wygląda, spoko, spoko. Co tu mamy jeszcze? P S X Leaks, Sandcastle Egg jeden, ok, czyli mamy jajko pierwsze. Summer Cards jakieś. Sandcastle Event, tutaj było, tu są asety właśnie z tej mapy, co oglądaliśmy. Name, Area Summer dwa tysiące dwadzieścia trzy Event World. Czyli to będzie eventowy świat. Pewnie będzie jakaś armata na spawnie. Co tu mamy jeszcze? Floaty Ducky and Floaty Flamingo. No kurde, fajne, fajne te pety. Takie wakacyjne, co nie? Eleganckie. Tutaj mamy jeszcze lepsze zdjęcie z Secret Cluba. Kurde, no, postarali się z tymi petami. Fajne to wygląda. Tutaj mamy jeszcze jakąś piłkę plażową. Tutaj również kolejne pety, zobaczcie, tak to wygląda. I tutaj kolejna piłka plażowa, taka ikonka. Ciekawe, do czego to będzie. Uuu, Summer Monkey. Też spoko pecik, też spoko pecik jak najbardziej. Dobra, lecimy dalej. Summer Delphin. Z taką piłką. Kurde. Fajne, fajne.
Tutaj mamy te flamingi, to już też patrzyliśmy. Tutaj jeszcze takie lepsze zdjęcie. Summer Monkey i Summer Delphin. Z taką piłką. Hmm, fajne, fajne, fajne. Dobra, lecimy dalej. Co tu jeszcze mamy? To patrzyliśmy. Tutaj jest coś. Takie drzewka. Ale to chyba nie do tej gry już, co? Mi się wydaje, że to będzie do nowego Pet Simulatora. Tak bym obstawiał, wiecie? Bo te jajka i to wszystko jest kurde za ładne. Chyba że te jajka jest, jest, są do Summer Eventu. Te jajka mogą być do Summer Eventu, myślę. Dobra, lecimy dalej. Tutaj kolejne peciki. To też bym obstawiał, że nie będzie do Summer Eventu. Bo zobaczcie, te dwa pety, kurde, no różnią się tutaj, są o wiele bardziej jakby dopracowane. Dobra, co tu jeszcze mamy? Uuu, kolejne ujęcie, zobaczcie. Na naszą plażę. Fajne wyspy. No fajnie to wygląda, fajnie to wygląda, zobaczymy, co będzie do zdobycia tam. Save that, co tu jeszcze jest? A, ten aksalot tu patrzyliśmy dzisiaj. Dobra, lecimy dalej. Uuu, jakie piękne pety, jaki ananas piękny, Boże. Muszę mieć tego ananasa. Nie no. I ten korgi w ogóle, jaki dowalony. Nie, te pety są takie piękne przecież. Oba te pety są takie piękne, muszę mieć je, muszę mieć. To będzie mój cel, żeby sobie kupić takie. Dobra, to było wszystko. Tutaj nie było, zobaczcie, taka wyspa ze skrzynką. Wokół niej takie pety tutaj, na deskach. Z tyłu jeszcze statek jest w ogóle zatopiony. No kurde, powiem wam, że robi się coraz ciekawiej. Robi się coraz ciekawiej. Co tu mamy? Nowe tikalsy. Okej, takie coś. I takie coś, spoko. Jakieś nowe modele. Ale to chyba nie do P S X-a. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy tego pirata właśnie, co był w tym zamku, zobaczcie. Pirate Pets. Tu jest jeszcze jakiś, nie wiem, Delphi, co to jest? Shark. Tak, to jest Shark. Okej, i mamy jeszcze Pandę Pirate. No to będę dla, dla, dla drowerka będzie. Summer Cardsy. To jest ciekawe dosyć, powiem wam. Ciekawe, co może być jakby te Summer Cards. Dobra, te pety wszystkie widzieliśmy. Summer Breakables. O, czyżby nowa waluta? Jeśli będzie eventowa waluta, okej. Okej. Będzie nowa waluta. Zobaczcie. Zobaczcie to. Nowa, totalnie waluta. Dla jutrzejszego update'u. Tak jest napisane oczywiście. Hoverboard specjalny, wakacyjny.
Oj, powiem wam, że będzie co robić. Ten update będzie naprawdę spory. Dobra. To chyba wszystkie, z tego co widzę. Tak, raczej tak. Dobra, wróćmy do Robloxa zatem. Okej, a więc tak prezentują się wszystkie liki. Napiszcie w komentarzu, jak podoba wam się ten update'ik, bo powiem wam, że będzie naprawdę grubo. No i oczywiście sprawdzimy sobie dzisiaj wszystko na live'ie. Start o siedemnastej zero zero, także wpadajcie oczywiście. No i co, my się widzimy na live'iku. Pliki wszystkie mamy ogarnięte, jeszcze będziemy sobie je szczegółowo omawiać dzisiaj na live'ie. Także to by było na tyle. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej. No i ja uciekam. Siemanko, trzymajcie się, cześć.